Witam. Dzisiaj w moim filmie pokażę Wam, jak przestawić tą tarczę hybrydową na obrotomierz zwykły, tak jak było po staremu. To tak, to jest Corolla 2023 rok po lifcie. Także w każdej tak przestawicie z takim wyświetlaczem. Tak, naciskamy, przytrzymujemy przycisk OK. Naciskamy przycisk ustaw, zjeżdżamy na dół, szukamy ustawień miernika, przytrzymujemy przycisk OK i znowu zjeżdżamy na dół. Oj, coś to się poprzestawiało. Wciskamy tryb tarczy i zmieniamy na obrotomierz. Wciskając raz przycisk OK i dajemy strzałką teraz wstecz. I widzicie, jest przestawiony obrotomierz. Także jakby ktoś nie wiedział, może się komuś przyda. Niby prosta rzecz, no ale wiadomo, jak to jest. Dzięki, na razie, pozdrawiam.